Akcji! PsiPatrol, zbiórka w bazie. Nowe trofeum zostało odblokowane. Dobra robota! Tutaj możesz obejrzeć swoje trofea. Możesz zobaczyć, które trofea zostały zdobyte i dowiedzieć się, jak odblokować pozostałe. To trofeum zostało zdobyte za ukończenie jednej misji ratunkowej. To trofeum zostało zdobyte za znalezienie złotego odcisku łapy. To trofeum zostało zdobyte za znalezienie pięciu złotych odcisków łapy podczas jednej misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie brązowej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie srebrnej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało odblokowane za zdobycie złotej psiej przekąski podczas jakiejkolwiek misji ratunkowej. To trofeum zostało zdobyte za... Wszystkie łapy na pokład. Pieski, czekają na nas misje ratunkowe. Czas sprawdzić. Pieski, mamy nową misję. Uratuj owce. PsiPatrol, zbiórka w bazie. Dostaliśmy wiadomość od farmera Ala, że jego owce utknęły. Stary most się zawalił i teraz nie mogą wrócić do domu. Skye musi się wznieść w powietrze i odnaleźć owce. Rocky musi naprawić ten most, aby owce mogły bezpiecznie wrócić do domu. Potem Chase może użyć swojej syreny, by przegonić je z drogi. Marshall może użyć swojej drabiny, aby pomóc Rockiemu dotrzeć do mostu. Dobrze! PsiPatrol rusza do akcji! Skye! Rocky! Chase!
Marshall. Skye. Owce są na drodze niedaleko farmy. Pomóż Skye wznieść się w powietrze i je zobaczyć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Pomóż Skye wznieść się w powietrze, używając jej plecaka. Aby użyć plecaka Skye do wzniesienia się w powietrze, naciśnij przycisk kwadrat. Znajdź i zbierz spektakularnie! Udało ci się! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zebrano kolejne psie przekąski. Owce powinny być gdzieś niedaleko. Idź tą drogą, aby odnaleźć owce. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Której psiej umiejętności powinieneś... Udało ci się! Zobacz, jaki wiatr! Skye może skoczyć i zacząć szybować. Aktywuj plecak Skye, by zacząć szybować, naciskając przycisk kółko. Pomóż Skye, ona musi polecieć! Użyj lewego drążka, by poruszać Skye w powietrzu.
Pomóż Skye lecieć na wietrze, ale uważaj na ptaki i burzowe chmury. Perfekcyjnie! Dobra robota! Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wspaniale! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Tak jest! Wspaniale! Dobrze! Skye udało się odnaleźć owce. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Skye znalazła owce! Teraz Chase musi pomóc przegonić je z drogi. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Skye udało się znaleźć owce, a Chase przegonił je z drogi. Teraz czas na Rockiego. Pomóż mu naprawić most, aby owce mogły wrócić do domu. Rocky! Idźmy dalej tą drogą. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Musimy dostać się na górę. Rocky może z tych odpadów zbudować drabinę. Naciśnij przycisk kwadrat, aby pomóc Rockiemu wykorzystać odpady. Rocky zbudował drabinę. Teraz możemy kontynuować. Aby pomóc Rockiemu wejść po drabinie, użyj lewego drążka.
Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Zbierz wszystkie psie przekąski. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Znaleziono złoty odcisk łapy. Zebrano kolejne psie przekąski. Rocky tak wysoko nie podskoczy. Marshall może mu pomóc, używając swojej drabiny. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz u... Dobrze, teraz możemy kontynuować.
Zebrano wszystko. Rocky może użyć odpadów budowlanych, by zrobić nowe części mostu. Aby pomóc Rockiemu zrobić nowe części mostu z odpadów budowlanych, naciśnij Tak jest! Pomóż Rockiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Użyj lewego drążka, aby przesunąć daną część. Aby umieścić część tam, gdzie według ciebie powinna... Udało ci się! Wspaniale! Dzięki tobie części trafiły na miejsce i Rocky naprawił most. Teraz owce mogą wrócić do domu. Świetna robota! Wszystkie elementy trafiły na miejsce, a Rocky naprawił most. Teraz szczęśliwe owce mogą wrócić do domu. Dobra robota, psi patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Pieski, mamy nową misję. Uratuj króliki.